Siema! Z tej strony Kostucha. Tak, i dzisiaj moją kosą będę ścinał głowy. Pierwszym moim rywalem jest Kayle. Dekapitacja nastąpi w kolejnych trzech minutach. A ja gram Lethality Kaynem na topie. Lethality Kayn na topie pod... O kurde, zhypowałem się, normalnie już myślałem, że to Madlife. Nieważne. Lethality Kayn na topie, pod poddymkę. Mam zamiar wygrać tą grę w sposób łatwy. Jako że ostatnio przegrałem w sposób smutny. No tak wiesz, żeby troszeczkę na odwrót zrobić. E, jak ma działać kayn top? E, no te Kaynem na topie po prostu klepiesz się do usranej śmierci z tym ziomkiem. Zgadza się, ponieważ gra Kayle. Gra słabym czempionem dosyć w early. Mimo że z Lethal Tempo on jest dosyć niebezpieczny, to nie jest aż tak. No Kayn chyba jest silniejszy. Szczególnie z Conquerorem. I dalej gram pod full lethality po prostu i pod proxy. Tak, będę proxował enemy dżunglę. Tutaj spróbuję może ścizować panią Kayle, jakby tutaj przy, przypadek gdzieś się pojawiła. Oni mają Lethal Tempo Warwicka na suporcie, co jest, no, niespodziewane, tak, tak mogę powiedzieć. Ona już warda z swojego zużyła, co ciekawe, w dosyć słaby sposób, o, tak powiem. Czemu to we mnie rzuciłaś, koleżanko? Jesteś niemiła jakaś? Ja jestem tak miły, jak mogę. Ty, a, teraz zrozumiałem. Kayle przed szóstką daje mi czerwone orby, a ja chcę niebieskie. O, to trochę pokrzyżuje mi plany, no bo ogólnie oni mają trzech range'ów. No, myślałem, że z Kayle <laughs> wylatują te, też niebieskie. Mm, ja tutaj się przetransportuję, zrobić taki myk. Boom. Tylko że po to, żeby wiedzieć, gdzie jest Karthus i kiedy mogę się go spodziewać. Teraz po prostu wrócę sobie. Ona myśli, nie wiem, że ja krogi robię, może jest oszalała, otumaniała, coś, nie wiem. Lethality Kayn nie jest jakimś trollpickiem, ale na topie nie jest on też chyba zbyt wybitny. Wezmę na trzecim M, mimo że to nie jest za dobre, przypuszczam. Ty, on już tutaj jest? Ta postać to clearuje coś za szybko. Podejrzanie szybko. Mhm. No na szczęście on mi nie może zagrozić, bo jestem świadom jego wizyty. Chyba że tu po prostu wjedzie i, nie wiem, pokrzyżuje mi plany. Dobra, ja jadę. Zabijamy go. On jest, kurde, blaszka martwy. Bijemy się do końca, nie ma co. A ten nobek to co? Nie, musimy, musimy. Ja pindole. Ja jeszcze ja tu umrę. Nie no, możemy się chyba z nim bić, nie? Nie możemy jednak, nie możemy. Ona ma to tempo wystakowane. O kurna. Ale jaja, ja tracę dziesięć tysięcy creepów tylko dla tego fighta. Jestem zupełnie do tyłu, ale mój Skarner sobie ora. Dobra, powodzenia, Skarnerze. Ja oddałem wszystko za to, co tu się stało. Oddałem całe moje życie. Dobra, nie umarłem, więc życia nie oddałem, ale oddałem całe moje kieszonkowe stopa. Chciałbym się cofnąć w jak najszybszym czasie, bo <laughs> To nie wygląda za kolorowo. I kupię kula, tak, kula. Dlaczego? Bo kula daje fulla, a ja daję turbo fulla, będę po prostu proksował. Ciekawe, czy ona tepnęła, a ja nie widziałem i umrę na tym wave'ie. To by było dosyć komiczne. To byłoby przezabawne. Ona ma co prawda trzeci level. O, będziesz freezować, czy nie? Będziesz? To ona chce stracić połowę H P. No, czyli straciła połowę, ale nie chce freezować. To taka sztuczka nowa. Co kupujemy? Kula, kropelkę i refila. To będzie czeku full stakujący się kayn. Nie ma co obijać bawełnę. Ja stakuję na wszystkim, co mogę. Będę stakował kropelkę, będę stakował kula. Mega income i mój pierwszy item to będzie prawdopodobnie Profane Hydra. Ta Kayle wcale nie bije tak mało, ale tylko dlatego, bo um, no w dłuższych fightach ona trochę męczy, męczy, nie? W takich o, w trade'ach no to ona nie ma większych szans raczej, mimo że ona... Ty, znowu Warda tu używa? Ciekawe. Ciekawe użycie Warda po raz kolejny. Chciałem ją troszeczkę dusić na tej linii, chciałem troszeczkę podduszać, no bo no Kayle do, na ten moment nic nie będzie robić. Jak nie pozwolę jej oddychać, żeby jak najmniej jak najwięcej creepów traciła, no to no będzie dobrze, nie? Będzie dobrze. A jak się da radę wyskalować ten czempionik, no to no później się robi nieprzyjemnie, prawda? Mimo że kayn też się dobrze skaluje, to jest dobrze skalująca się postać, to nie jest to chyba aż tak dobrze skalująca się postać. Ja idę po prostu proksować w tym momencie, coś mi się zdaje. Najpierw wezmę tego wave'a. Witam serdecznie, wave'iku. A teraz przejdę jakoś... Ty, w sumie jak ja mogę tu przejść? Chyba nie mogę. To jest cała sztuczka, że nie mogę tu przejść. Dobra, robimy taką sztuczkę. Nara. No i wypindalam stąd, elo. Chyba nie ucieknę, co? <laughs> Chyba nie ucieknę. No nie! Czemu ona ma czterysta movement speeda? Ona ma sześćdziesiąt więcej ode mnie aż, wytyfy. No dobra, no tu był e, Karthus, nic na to nie zrobię, ale e, zadziwił mnie trochę jej movement speed. sześćdziesiąt więcej aż? Patrz, ona biega na, ona biega na czterysta M S-a cały czas, bez niczego, nawet butów nie ma tych drugich. Kurde, jak dużo. Plus sześćdziesiąt jeden? A jej pasywa nie daje movement speeda tylko jak masz... A nie, czekaj, może, może daje. Myślałem, że jak masz tam te wyższe levele dopiero daje movement speeda, ale chyba już daje w takim razie na szóstym, no bo nie widzę innego wytłumaczenia, dlaczego ona jest speedrunnerem. Można opatentować jakiegoś śmiesznego builda, Kayle Formuła jeden, nie? Nawet nie wiedziałem, że ta postać tak szybko biega. Ja muszę, ale to jest dobre w sumie, że ona jest teraz range'em, w sensie niedobre, bo no kayn nie jest za silny bez formy, prawda? Ale dobre jest w tym znaczeniu, że ona będzie dawała mi niebieskie te koraliki. No ale będzie mnie kajtowała jak psa, bo ma swiftnessy i ona biega pewnie już teraz na, na czterystu pięćdziesięciu, jak ma nastakowaną pasywę. Dlatego przepuszuję. Nie no, nie ma szans, że ja do niej podejdę kiedykolwiek. No i mówię, idę chyba próbować proksować. Robię debausa tak zwanego, mogę umrzeć za to.
Także szybko to wezmę, zanim oni się skapną, co ja robię. Na razie i już idę dalej. Idę teraz tutaj, zgadza się. Teraz tutaj będę proksował. Wysadzam się sadzoneczką i czekam, aż podejdzie ten wave. Siemaneczko. Ten creep już chciał mi zwiać, czaisz? Już, już, już nie chciał mnie widzieć. Witamy, witamy, wave'iku. No i teraz mamy dużo czasu. Jako że to sproksowałem, no to nie muszę się przejmować wave'em, więc chyba idę po prostu krogi wziąć. Tak, zgadza się. Chyba że mi Kayle przeszkodzi w tym, to wtedy będę musiał zwiewać. Co prawda moje robienie krogów nie jest za silne i zajmie to lata, a stracę przy tym H P więcej niż powinienem, ale i tak to jest chyba worth. Krogi mieć, a nie mieć to jest dosyć dużo, dużo. To główienko stoi, ona idzie tam, ja wezmę żelki, postawię tutaj warda jakby co i wezmę sobie wave'a pod turetem już jak y, przyzwoity człowiek. No i nie zmisowałem podczas tego całej, całej tej operacji ani jednego creepa. Największy problem tego wszystkiego jest to, że ona jest bardzo szybka i no ciężko będzie mi ją kiedykolwiek dogonić. Y, oczywiście przed formą, nie? Po formie to ja jestem równie szybki, a mam formę w bazie, jak widać. Hmm, także teraz już będzie bardziej to uczciwa walka. Nadal będzie dosyć... O kurna! Ja jestem najbardziej... Nie, jestem niereformowalną osobą. Idę do więzienia po tej grze. Idę siedzieć. Ja pindole. Dawaj, chodźmy, zabijmy ją. Przecież ona tak nie może grać. Jak noob. Dobra, pozwalam wam ją zdejmować, czy coś. A nie, czekaj, tam Karthus jest w moim lesie. Co tam się dzieje w ogóle? Dobra, może wybejtuję jej ulta. Dobra, nie wybejtowałem, bo umarłem. Ty, dlaczego ta postać jest taka szybka? Ja, to jest ostatnia rzecz, którą rozumiem. Bez sensu dla mnie, dlaczego ona speedrunuje ten mecz na pięćset M S-a. Co? Ja mam trzysta czterdzieści. Dawno nie grałem na Kayle, zapomniałem, że... Albo nawet nie pamiętałem, że tak jest. Jakby, może mi to jakoś z pamięci wy, wypadło. Że ta postać biega na, nie wiem, osiemset? Formuła jeden Challenge? Czemu ona jest taka szybka? Dobra, przynajmniej teraz wziąłem formę niebieską, więc nie jestem już przygłupem. Ale no, jaka ona jest szybka. Okej, Profane Hydra się zbliża, co prawda trochę opóźniona przez to, co się dzieje w grze i przez to, co ja kupuję, ale wezmę środkowego wave'a. Czemu ona tak o, koło mnie przechodzi? Co ty robisz, byczku? Intujesz? Zarąbiście, ona intuje. No dobra, Tristana intuje, za friko, za frytę, za darmo. Co prawda straciłem troszeczkę wave'a, ale no coś za coś, coś za coś. Ten kill nie był chyba też jakoś zbytnio wartościowy. Idę wziąć za to wave'a po drugiej stronie. Może się to źle skończyć, no bo jej postać jest bardzo szybka i nie wiem, czy jestem w stanie uciekać tak o, od niej. Mm. Co, ktoś tu idzie? Ktoś tu idzie? Weź mnie nie strasz. Kurna, stra- za zastraszył mnie. Dobra, domykamy go, domykamy go. Weź coś mu zrób złego.
Dzięki za fragunia. Co prawda straciłem połowę mojego zdrowia, a Tristana intuje. <laughs> Nie no, nie da się grać normalnie na tym elo. <laughs> Ja pindole. Co to jest? Raz A F K, raz jakiś <laughs> Inter. Nie wytrzymam. Jakie jaja, nie? To konto jak co gra cały czas na D cztery, bo raz przegrywam, raz wygrywam. Oczywiście climbowałbym się o wiele szybciej, gdybym grał normalnymi pikami, tak to mogę nazwać. Nie zalecam, nie mówię, żeby replikować to w domu. To jest wszystko, to jest wszystko w ramach nauki. Dzięki za ganka, panie y, Kayn. Znaczy nie Kayn, ty co ona? Ty. Ona replikuje. <laughs> Ja pindole. Jaki, jaka głupia gra. Przysięgam. To nie są kupieni aktorzy. Żaden z nich nie został zakupiony. Mimo że mają Warwicka na suporcie, intującą Tristanę, no i nie wiem, chyba zaczyna już powoli tracić wiarę też Kayle przeciwna, skoro robi takie rzeczy. Ja może spróbuję ją pomiędzy turetami troszeczkę po, pognębić. Wiesz czemu? Bo wydaje mi się, że jestem o wiele silniejszy od niej w tym momencie gry, ale ciężko mi wyczuć, kiedy ona będzie iść. Gdzie ona jest? No i gdzie ona jest? Ona traci całego wave'a. Nie trafiłem mojego jedynego ważnego spela, nie? Kurde, jestem nobem! Nie trafiłem wszystkiego, co mogłem nie trafić. Czemu on pisze do mnie animal? Przecież jestem człowiekiem, nie? Animale nie mają kciuków ani nic. Nieważne, nieważne. Ale ze mnie nob. Ja pindole. Dobra, to się wytnie w postprodukcji. Nie trafiłem <laughs> ani jednego W, znaczy pierwszego, ani drugiego i, i później Q nie trafiłem. Ja pindole, jaki wstyd. Brakuje mi dziewięć do kula. Postaram się go teraz wystakować. Ty, opłaca się w ogóle to... Dobra, tepa mnie. Nie odpuszczam ci. Czy ona ma już ulta w ogóle? Nie. No błagam, nie? pięćset dwadzieścia movement speeda? Co ty gadasz? Jak pięćset dwadzieścia? Ja mam czterysta. Mam o sto dwadzieścia mniej. Jezu święty, ty się jak Robert Kubica. Ja pindole. Ej, nigdy bym się nie spodziewał, że tak szybko biega Kayle, nie? Jakbyś obudził mnie w środku nocy i spytał mnie, jakim, na jakim movement speedzie biega Kayle, to bym nigdy nie powiedział ci, że na pięciuset mając buty. Nigdy bym ci nie powiedział, nie? To jest jakaś dla mnie zagadka, dlaczego ona ma taki duży movement speed. Na pięciuset? Wytyfy? Dobra, zabijmy ją, nie? Ja nie mogę sobie z nią poradzić, jestem zbyt słaby na Kaynie, pomocy. Trzymaj W. Ja pierdzielę, ja z nią nie mogę, nie mogę na nią grać już. Zoutscalowała mnie co nieco. Ej, pomożesz, byczku?
Nara. <laughs> Lepszy dżungler wygrywa. Umarłem, żegnaj. Dobra, bywaj tak. Pewnie zagrałem tą bardzo źle tą grę, ale no, jakby już nie mówię o, o jej damage'u, nie, doskalowała się, ale ten jej movement speed jest, no, masywny, masywny. Nie spodziewałbym się, no na moim E ja też szybko biegam, ale znowuż ja jestem asasynem do biegania przez ściany, a nie e, głupim czarodziejem do rzucania mieczami. No nieważne, nieważne, no. Moja drużynka sobie ora, jeden v dziewięć, przeciwny <laughs> Warwick złożył pierwszego steraka, co jest też dosyć sigma, sigma decyzją, nie? Właśnie zdiagnozowałem, że Koko a Satan hashtag cztery dwa zero napisał pozdro yty. Dzięki Koko a Satan za pozdro yty. Ja również pozdrawiam yty i pozdrawiam cały Bydgoszcz. Nie jestem z Bydgoszczy, ale tam jest cała patologia świata, słyszałem. To wszystko są jaja i żarty. Ej, to Bydgoszcz to jest to miejsce, gdzie są były przecieki maturalne, niby likowane? Bo nie wiem. Chyba tak, ale będę, nie, nie, nie dam sobie ręki uciąć. Teraz pytanie, czy ta Kayle idzie na topa, bo chyba ona... No nie mam szans z nią. W tym etapie gry bym potrzebował minimum e, Manamuny. Manamuny bym potrzebował, żeby dorównać jej dwóch itemów, szczególnie że ten drugi to jest Rabadon. Ona jest dosyć silna. Chyba że ta Lissandra by ją ultnęła, czy coś w tym stylu. Ona tu poddymia. No ja tam nie wjadę, nie wjadę, za dużo ludzi tu jest. Jakby był Skarner albo ktoś, żeby mnie ubezpieczać, to tak, to bym wjechał, ale... Bez niego lipa, lipa. Kurde, jak ona jest nafidowana już. Wzięła te dwa fragi z mida, kupiła kolejnego roda, może się na mida przejdę. Na topie nie mam co stać, ona mnie zone-shotuje pod turetem z takimi przedmiocikami. A może tutaj coś... Ej, nie obrazisz się, Skarner, nie? Nie, nie ma opcji. Ty jesteś dobry kolo, nie? Nie ma co się obrażać. To jest zwykły minionek w zwykłej dżungli. No ja też idę ją zabić, nie? Możemy ją zabić bez problemu, tylko potrzebuję C C K od ciebie, byczku. Mm, ona zwątpiła. Co prawda, no, ta Kayle chyba robiła krogi, nie? Znaczy nie krogi, grąpa. Chyba że się cofnęła. Ej, w ogóle kiedyś też mi się wydawało, że dało się używać hydry podczas Q animacji mojego czempiona. Nie da się już tak robić? Bo ja spamię tego spela, ale nie mogę... Nie mogę go użyć. Czekaj, zobaczę. No nie mogę, nie mogę, nie mogę użyć hydry podczas animacji Q. A kiedyś się dało, mi się wydawało. Kiedyś to było możliwe. No dobra, no to może ten item nie jest aż tak dobry, skoro muszę się zatrzymać, żeby go użyć. Zobaczmy, co tam się dzieje. Teleportować? Dla mojego Skarnera wszystko. Dawaj, Skarneruchu. Ja pindole! Ta postać to jest najbardziej niezbalansowane gówno, jakie widziałem. Dawaj tego killa. Pazerna świnia, nie będziesz wszystkiego brała przecież. Ty, czemu on ich złączył? A, surneli. Niezła gierka, nie? Aha, aha, niezła gierka. Nieźle.